And if you've got a born-again wife, you're really fortunate that you can pray together.
Jeżeli masz nowonarodzoną żonę, to masz szczęście, że możecie się razem modlić.
And you see, I'm very fortunate that I've had a wife who wanted to live for God.
Ja również mam to szczęście, że otrzymałem żonę, która chciała żyć dla Boga.
And so I could travel more freely, trusting that she would be able to bring up the children.
I dzięki temu mogłem więcej podróżować. W pełnym zaufaniu do niej, że będzie w stanie dobrze wychować dzieci, bo przez większość czasu to ona była z dziećmi, nie ja.
Most of the time she was with the children, not me. So if the children turned out right, the credit goes more to her than to me.
Dzieci zostały dobrze wychowane, to jest bardziej zasługa jej niż moja.
But if your wife is not willing to do that, then it's your responsibility as a husband to make sure your children are brought up in a God-fearing way.
Ale jeśli twoja żona nie chce się tym zajmować, to jest to twoja odpowiedzialność jako męża, aby upewnić się, że dzieci są dobrze wychowywane. W bojaźni Pana. A pierwszym krokiem do tego jest twoja osobista relacja z partnerem w małżeństwie, mąż z żoną i żona z mężem.
And the first step to that is your personal relationship with your marriage partner, husband to wife and wife to husband.
I czyja to odpowiedzialność przede wszystkim?
And <clears throat> whose responsibility is it first to take the initial step?
Kto powinien zrobić pierwszy krok?
For example, in every marriage there can be tensions because we are in the flesh.
Na przykład, w każdym małżeństwie mogą pojawić się napięcia, ponieważ jesteśmy w ciele.
In the early days especially, when we are beginning our married life, we still haven't understood everything.
Na początku, zwłaszcza kiedy zaczynamy nasze małżeńskie życie, jeszcze nie zrozumieliśmy wszystkiego, jesteśmy jak małe dzieci uczące się chodzić.
It's like a child learning to walk. I always say, early marriage is like a child learning to walk.
Mówię, że po ślubie jesteśmy jak dzieci uczące się chodzić.
It will fall, get up, fall, get up.
Upadamy i wstajemy, upadamy i wstajemy.
It takes time for it to be steady on its feet.
Potrzebujemy czasu na naukę.
So don't get discouraged if in the early years of married life there are little tensions.
A więc nie zniechęcajcie się, jeśli we wczesnych latach małżeństwa pojawiają się małe napięcia.
Make sure they get less and less as the years go by, and look forward to the day when they disappear completely,
Ale upewnij się, że z biegiem lat jest ich coraz mniej i oczekuj, że nadejdzie taki dzień, w którym znikną całkowicie.
where you live in peace at home, because that's the goal.
Że w twoim domu, gdzie mieszkasz, będzie pokój, bo taki jest cel. Jezus powiedział swoim uczniom, kiedy idziecie do nowego miejsca, aby głosić, to jest w Nowym Przymierzu, 10 rozdział Łukasza, kiedy rozesłał swoich uczniów po Izraelu.
Jesus told his disciples, whenever you go to a new place to preach, this is in the Old Covenant, of course, Luke 10, when he was sending his disciples in Israel.
Ta zasada obowiązuje nawet dzisiaj, 10 rozdział Łukasza.
The principle applies even today. He said in Luke chapter 10, sending the 70 disciples were sent out.
Wysłał 70 uczniów.
He said, wherever you go,
Powiedział, gdziekolwiek pójdziecie,
whatever house you enter, Luke 10, verse 5, first say, peace be to this house.
gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój domowi temu.
Whenever I pray in a home, I always pray, Lord, let there be peace in this house.
Ilekroć modlę się w domu, zawsze modlę się, Panie, niech w tym domu zapanuje pokój.
Because that is
Ponieważ to jest to, o czym powiedział tutaj Pan.
what the Lord said here.
Pokój temu domowi to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne.
Peace be to this house. Very, very, very important. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
Błogosławieni czyniący pokój, ponieważ oni będą nazwani synami Bożymi.
So, I mean, the Lord is called the Prince of Peace, but isn't that a great verse?
Mam na myśli to, że Pan jest nazywany księciem pokoju. Ale czyż to nie wspaniały werset, błogosławieni czyniący pokój?
Blessed are the peacemakers, Matthew 5:9.
Mateusza 5:9.
Blessed are those who have turned from their sins and received Christ.
Błogosławieni ci, którzy odwrócili się od swoich grzechów i przyjęli Chrystusa, będą nazwani dziećmi Bożymi.
They shall be called the children of God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
Błogosławieni czyniący pokój, ponieważ oni będą nazwani synami Bożymi.
It's a difference between being a child and a son.
Jest różnica między byciem dzieckiem a synem.
Are you a peacemaker?
Czy jesteś osobą czyniącą pokój?
Husbands and wives must be peacemakers.
Mężowie i żony muszą dążyć do pokoju.
Tak jest, kiedy są dojrzali, ale mogą być dziećmi, mogą być nowonarodzeni, przyjęli Chrystusa, ale są dziećmi.
Then they are mature. Otherwise, they're babies. You may be born again, you may have accepted Christ, but you're a baby when you don't grow up. Some people are babies for years.
Niektórzy są dziećmi przez całe lata. Nie dążą do zawarcia pokoju, wiedzą, że w domu panuje jakieś napięcie.
They don't seek to make peace. They know there's a tension in the home. Who's going to make peace?
Kto będzie dążył do pokoju?
The son of God will make peace, or the daughter.
Syn Boży albo córka Boża tak, ale dziecko nie będzie chciało pokoju.
The baby won't make peace. And unfortunately, a lot of Christians are babies.
I niestety wielu chrześcijan to dzieciaczki. Są pełni dumy i swojej godności.
They stand on their dignity and their pride.
Mówią, dlaczego mam się upokorzyć i prosić o przebaczenie?
Say, why should I humble myself and ask forgiveness? It's not my fault.
To nie moja wina.
She took the fruit and gave it to me.
Ona wzięła owoc i dała mi go.
Like Adam.
Jak Adam.
I say the difference between Adam and Christ was this.
Mówię, że różnica między Adamem a Chrystusem była taka, że Adam nie wziął na siebie winy za swój własny grzech, a Chrystus wziął na siebie winę za grzechy innych.
Adam did not take the blame for his own sin. Christ would take the blame for the sins of others. Whom are you following?
Za kim ty podążasz? Jeśli możesz wziąć na siebie winę przynajmniej za swój własny grzech, to jesteś trochę lepszy od Adama.
If you can take the blame at least for your own sin, you're a little better than Adam. If you can't even take the blame for your own sin, you're like Adam.
Ale jeśli nie możesz na siebie wziąć nawet winy za swój własny grzech, to jesteś jak Adam.
But if you have graduated to the place where you can take the blame for the sins of others as well and don't blame the other person, you become like Jesus.
Ale jeśli dorosłeś do miejsca, w którym możesz wziąć winę za innych i nie obwiniać nikogo, to stajesz się jak Jezus. On mógł wziąć na siebie winę za grzech całego świata.
He could take the blame for the sins of the whole world and never, hang there and say, hey fellas, I want you to know I'm not dying here for my own sins.
I kiedy wisiał na krzyżu, to nie zachowywał się w ten sposób, nie chciał, żeby wszyscy wiedzieli, że on umiera za ich grzechy.
I hope you know that I'm dying for the sins of the world. No, let them think what they like.
Nie, niech myślą, co chcą. Niech myślą, że jestem przestępcą, jak ten złodziej i ten drugi po drugiej stronie.
Let them think I'm a criminal like this thief here and like this thief here. So what? Do you think the opinion of these people matter to me?
Opinia tych ludzi nie ma dla mnie znaczenia, Ojcze.
Father, you know me.
Ty mnie znasz. To jest podążanie za Jezusem.
That is following Jesus, where I don't have to justify myself.
Nie muszę się usprawiedliwiać.
I'm willing to appear as though I was the criminal.
Mogę nawet wyglądać, jakbym był przestępcą. Często zadawałem to pytanie parom małżeńskim w Indiach.
I've often asked this question <clears throat> in married couples in India. When there's tension in a home,
Kiedy w domu jest jakieś napięcie, kto powinien być pierwszą osobą?
who should be the first person
Kto powinien zrobić pierwszy krok do przywrócenia pokoju?
to take the first step to restore peace? The husband or the wife?
Mąż czy żona?
Traditional Indian heathen culture says the wife, because I'm the king in the home.
Tradycyjna hinduska, pogańska kultura mówi, że żona, bo ja jestem królem w tym domu.
The wife must humble herself
Żona musi się uniżyć i przyjść pierwsza.
and come. Some other matriarchal societies, and there are some like that, will say the husband must humble himself.
Inne matriarchalne społeczeństwa, a jest takich kilka, powiedziałyby, że to mąż musi się uniżyć i przyjść pierwszy. Na przykład w Mongolii to żona jest głową domu.
In places like Mongolia, the wife is the head of the home, you see. The husband sort of meekly follows there.
Mężowie tam łagodnie się podporządkowują. I przypuszczam, że w takich kulturach ona mówi, że to mąż musi się uniżyć.
And I suppose in such cultures, she says, the husband must humble himself.
Ale w kulturze chrześcijańskiej kto pierwszy powinien się uniżyć?
But in a Christian culture, who should humble themselves first? Our example is God.
Naszym przykładem jest Bóg. Bądźcie naśladowcami Boga, mówi Biblia.
Be imitators of God, the Bible says. There was a problem between God and man
Pomiędzy Bogiem a człowiekiem był pewien problem.
that separated God and man.
Ten problem rozdzielał Boga i człowieka.
Terrific tension.
Ogromne napięcie.
Who took the first step?
Kto zrobił pierwszy krok?
God.
Bóg.
Why?
Dlaczego?
Because he was smaller, inferior?
Ponieważ był mniejszy, gorszy? Ponieważ był bardziej duchowy.
Because he was more spiritual.
I to jest odpowiedź.
So that's the answer.
W poróżnieniu między mężem a żoną, kto powinien zrobić pierwszy krok, żeby przywrócić tę relację?
In a tension between a husband and wife, who should take the first step to restore that relationship? The one who is more spiritual.
Ta strona, która jest bardziej duchowa. A ponieważ oboje myślicie, że jesteście bardziej duchowi, to powinniście paść sobie w ramiona.
So since both of you think you're more spiritual, you should be just running into each other's arms.
Czy nie tak?
Isn't it?
Czy mąż nie myśli, że jest bardziej duchowy?
Doesn't the husband think he's more spiritual?
Czy żona nie myśli, że jest bardziej duchowa?
Doesn't the wife think, no, I'm more spiritual?
Ja jestem bardziej duchowa.
<laughs> Then you should be just running into each other's arms without a moment's delay.
W takim razie powinniście paść sobie w ramiona bez chwili zwłoki.
Why is it not like that?
Dlaczego tak nie jest? Żadna ze stron nie jest duchowa.
Nobody is spiritual. That's the reason.
To jest powód. Jeśli Bóg w tym związku może znaleźć jedną duchową osobę, to będzie pokój.
If God can find one spiritual person there, there'll be peace. There'll be one son of God, or daughter of God.
Będzie tam jeden Syn Boży lub jedna córka Boża.
I use the example of the hands.
Używam dłoni jako przykład.
Fighting between husband and wife like this.
Kłótnia między mężem a żoną wygląda w ten sposób.
You can't make noise with only one hand, you know.
Nie możesz zrobić hałasu jedną ręką. Nieważne jak bardzo się starasz.
However much you try. Whichever hand, husband or wife.
Nieważne która ręka, mąż czy żona.
The other person has to cooperate a little bit to have a fight
Druga osoba musi trochę kooperować, żeby powstała kłótnia.
or to continue the tension.
Albo żeby napięcie trwało. Ty się skrzywisz, ja też się skrzywię.
You put a glum face, I put a glum face.
Okej, napięcie trwa.
Okay, tension continues. You won't talk to me, I won't talk to you.
Ty się nie odzywasz, ja też nie będę się odzywał do ciebie.
But if one of those people is willing to die,
Ale jeśli jedna z tych osób jest gotowa, aby umrzeć, wtedy jest pokój.
yes.
To jest jak ilustracja o mężczyźnie, której używam.
It's like the illustration I like to use of a man
On miał sąsiada, który każdego ranka o 6 rano zaczynał kłótnię.
who's had a neighbor, a couple, every morning at 6 o'clock they start fighting with each other. It was almost like the alarm clock.
To było prawie jak budzik. O 6 rano mąż i żona od razu się kłócili.
6 o'clock, husband and wife would be yelling, fighting with each other. You wake up, oh, 6 o'clock, okay.
Budził się, jest 6, okej.
<laughs> They started the fight every single day.
Zaczynali się kłócić każdego dnia. I oto nastał jeden szczególny dzień.
And lo and behold, one day, 6, 6:15, 6:30, no sound.
6 rano, 6:15, 6:30, a tu cicho, co się stało?
What happened?
I wtedy idzie do nich i stwierdza, że jedno z nich, nieważne które, umarło.
And he goes next door and finds that one of them, it doesn't matter who, died. Ah, no wonder there is no fight.
O, nic dziwnego, że dzisiaj nie ma tam kłótni. O tym właśnie mówię.
That's what I'm saying.
Jeśli jedno z was jest gotowe umrzeć dla siebie, nie będzie kłótni, nie będzie hałasu.
If one of you is willing to die for yourself, there will be no noise. There will be peace.
Zapanuje pokój. A jeśli oboje są gotowi umrzeć dla siebie, to wtedy mają coś, co nazywa się społecznością.
And if both are willing to die to themselves, then they have what's called fellowship.
W przeciwnym razie mają przynajmniej pokój.
Otherwise, at least peace.
Kiedy oboje nie chcą umierać, zderzenie.
When both are unwilling to die, clash.
Jedno jest gotowe umrzeć, pokój.
One is willing to die, peace.
Oboje są gotowi umrzeć, społeczność.
Both are willing to die.
A więc musimy wzrosnąć od zderzenia, pokoju, aż do społeczności.
So we must progress from clash to peace to fellowship. Very important.
To niezwykle istotne. Błogosławieni czyniący pokój, ponieważ oni będą nazwani synami Bożymi.
And blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
I dlatego musimy nauczyć się cenić siebie nawzajem.
And for that we must learn to value one another. That's very important.
To bardzo ważne.